Cześć, Jarek z tej strony. Chciałem Wam zaprezentować mój napęd, który mam na sprzedaż. To jest Miniari 175, tak się on prezentuje. Tak naprawdę jest w idealnym stanie, wszystko jest kurde super. Trochę na nim latam, ale nie wiem, ile on ma godzin wylatane. Jest stosunkowo lekki, sprzedaję go z zapasem. Zapas jest do 130 kg. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Uprząż, tak jak widać, manetka gazu wymaga może jakiś tam lekki, bo tutaj mam gumki, żeby lepiej się po prostu gaz odbijał. I to tyle, więc co tutaj? No do mojego Hadrona jest trochę za słaby i poluję na napęd 202 Tor chłodzony cieczą, on już kosztuje 24 tysiące złotych, więc no chcę go sprzedać gdzieś za 13-14 tysięcy. Nie wiem, czy mi się uda, bo widziałem, że bardzo dużo osób sprzedaje sprzęty, ale to tutaj macie mniej więcej wszystko. O, tutaj jest tak, tak, tutaj mniej więcej szczegóły jeszcze pokażę. Cylinderek, cyk, tutaj gaźnik, ten, tutaj wszystko jest w 100% sprawne. Także jeżeli macie ochotę kupić ten sprzęt, to przyjeżdżajcie, polatamy razem, no i możecie go kupić.